Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Jak wiecie, bądź nie wiecie, mam zadymiarza legendarnego o imieniu Meg. Meg to jest mech. Y, nie, nie taki mech. Taki mech. Taki mech, nie taki mech, taki mech. Yy, czyli ma takie przebranie po prostu, które jest mocarne i z tego przebrania lecą po prostu pociski. Zasięg krótki, nie powiem, zasięg krótki, siła rażenia dosyć spora, tylko ten zasięg mnie tu martwi tak na dobrą sprawę. Tutaj już większy ona ma zasięg w momencie, kiedy ona w tym mechu nie siedzi. Mchu, nie mechu, mchu, mechu, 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 dobra. Zasięg ma większy, jak w mechu nie siedzi, ale co z tego? No mamy zadymiarza, który siedzi w czymś takim, to on ma w tym siedzieć. Czy będę używał na rankedy? Nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia, czas pokaże. E, jestem pełen nadziei. E, dobra, tutaj już nie ma tego niedźwiedzia, Nita jest tutaj, jedziemy z Nitą, pak! <laughs> E, ult dosyć fajny, polega na tym, że macha mieczem i, i, i zadaje dosyć dużo obrażeń, więc tak jakby jest ok. E, czekacie w tym momencie na film długometrażowy z Meg, ale póki co cieszcie się tym prawie godzinnym, który jest na kanale.